Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie Baldur's Gate trzy, Niziołka. Um, mm,
To stand this close to tower.
gdzie mamy iść?
I never thought I'd make
Tu, tu, tu.
To think the absolute grace is such a creature to come.
Gdzieś tam aż, dobra.
Her design with the whole damn
Kurde, trudno się poruszać w tej, tej mazie. Więc
Wits and blades.
weźmy naszą koleżankę. Księżycowa latarnia, pałka. To może być dobre. Wait. Wyposaż. dwa do siedem, to przynajmniej będzie zadawało jakieś obrażenia. Bo tam, tak dobrze pamiętam, miało tam chyba zero obrażeń, nie? Było tak? O! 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 To jest po prostu lepsza. Albo nie? Jak ją nosisz, to się robi słabsza? Ty szmaciura zrogowaciała. Dobra. No. Ale działa? Mam nadzieję. Dobra, zobaczymy te, te nekromanckie coś. Może się uda to użyć. Dom uzdrowień.
Looks like a hospital.
Good news for us. There could be some useful potions inside.
O, miksturki mówisz?
Here to see the doctor? Are we poorly? Are we desperately poorly? Oh, not so well. But well enough to wait. Join the line, and you will be seen. Be patient. Be well.
Aha. Pojebało się komuś.
You're not... Oh, not so well. You join the line. You will be seen.
Nie jestem pacjentką, zatrudniłem jako nową uzdrowicielkę. O. No i nice.
Oh, an answer to our prayers. Down to the theatre. Be swift. Be saved.
Tempers are rising. It's clear not everything you find is it.
Mhm.
Only with unwavering heart.
O kurwa, trochę się tego boję. Ale idziemy. Siema guys. Podobno potrzebujecie kogoś do operacji.
The objective of the Scalpel Sisters is to soothe. For the scalpel indeed is an extension of Shar.
O fuck.
See how the patient reacts when I but stroke the right nerve. Hear its comfort, hear the very melody of mercy. Pray, sister, show us the extent of your beneficence.
Stop. Stay your hand.
Czy ten, czy ten gościu, który jest leczony, to nie jest przypadkiem ten Baltazar cały?
We can hardly hear sighs of solace.
Znając tę grę, pewnie tak będzie.
Perhaps it is our unexpected audience that makes you quiver. Come, step forward. You are no sister, but that matters none. Every student is welcome.
Mm. Oświeć mnie, proszę.
Absence.
Absence. No other word captures the heart of Shar so very perfectly. It is the scalpel-led journey that leads from pain to peace.
He's just like Cazador. Utterly insane.
See? What is the light of eyes but the cancer that causes one to witness the laceration of being? If light is the symptom, then darkness is the cure. For in light there is presence, but in darkness there is absence.
In light is presence, in darkness, absence.
But you, look how the sucker of Shar eludes you. See how painfully present you remain. We do not wish to see you suffer so. Let us cure you.
Okej. Okay. Spróbujmy coś tutaj podziałać. Za mało miejsca. E, usuń wszystkie oprócz ostatniego. To jest super opcja, naprawdę. No. Śledztwo. czternaście. Może? No albo nie. No ale dobra próba.
We do not wish to see you suffer so.
W tym, tym miejscu też mogę zrobić save'a, nie? Kurwa, wszędzie mogę robić save'a, super. Dawaj, dawaj, za drugim razem. No nie. No come on, chcę być super przeświet-, super fajnym gościem, a nie udaje mi się. Retoryka ma być wysoka, retoryka. Nie walczmy z nimi, proszę. Możemy z ludźmi nie walczyć.
We do not wish to see you suffer so. Let us cure you.
Ajajaj.
Let us cure you.
The sisters' blades are bloodied and dull. Only the most measured hand could make a clean incision.
Dobra. Mhm.
Hand could make a clean incision. You remember a Sharran maxim. Go forth and sow doubt, but do not compel it, for only the willing may know the lady's embrace.
Spróbujmy.
Hmm. Only the willing may know the lady's embrace. You know her teaching well. And yet these sisters must exercise their gifts, for the art of absence lies in its execution. How to proceed? I wonder.
Mhm. Perswazja. Na sobie nawzajem. Uuu. Jest to możliwe?
Czyżby? Wow. Pierwszym razem?
Yes, for are we not all in need?
<laughs> Wszyscy pochwalają. <laughs> Nie dziwię się.
The scalpel does not discriminate. Let each and every one of you partake in its soothing.
Niech się tną laski.
Absent sisters, acquaint yourselves. It is a proud moment when one sees one's teachings so lovingly taken to heart. To be commended for their graduation, rewarded with the promised cure.
Hit.
Come, I will acquaint you with the lady's dark-fingered embrace.
Okej. Spróbujmy. Jest to możliwe? Jest, na spokojnie nawet. Easy peasy. E, dobra. Proszę cię.
Your diligence is exemplary. Very well. Your own scalpel you will be. Observe, then succeed me into the sucker of Shar.
<laughs> Co za idioci. O, tego tam wywiksowało teraz nawet. Kurde. Wow, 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 wow. Ty tam się nie pietraś tak. Okej, czy ja mogę tego kurwa Baltazara Dętkę tam uratować może? Bo niemożliwe, co? A. Zaniepokojony pacjent jest zaniepokojony, tak? Okej. Mhm. Wino? Najebali się. Ten wywiksowany jak tam? Klucz. Drugi amulet. O, to jest kurde mocna rzecz. No a tego to bym uśpił najlepiej, nie? O, rozluźnij pasy.
E, debil. Nie, nie, nie siadaj, błagam. Nie.
Yes.
E. Um. Cieku? Szkoda. Wow. Coś tam przeleciało przez połowę ekranu. No fajnie tam macie, naprawdę. Super impreza. Mogła być ciężka walka, wyszła z tego niezła, niezła dobra zabawa. Cieniobólowe coś tam. Użyj korzenie. Wait. What? E, Okej, że tu się do-, dostaniemy, to żem się nie spodziewał. Niestety klucza nie mamy do tego akurat. Rękawice jakieś. No weź, może to sprzedamy. Pozłacana skrzynia. Również niedostępna dla naszego wzroku mistrza. Również zamknięte. Um. Krasna czapa. Eee, tam jest taki krasny. Okej, słodko, w sensie super. Um. A how about zejdziemy na dół najpierw? Maybe? Tam zdaje mi się, że jeszcze była rzecz. Okej, krasna czapa. Um. Boję się. O. Mm. Fajne. Okej, um.
All right. What now?
Pomoc, akcja. Komórkę czaru jeden, komórkę czaru dwa. Dalej. Eee, uzdrowienie. Znane czary. Raz. Aha. Za info. Prowokacji ja nigdy nie używam. Zamienię, no po co mi to? Aha. Spoko, ale chyba też nie użyję tego, no ale może warto mieć. Okej. Komórka trzeciego poziomu. Promień nadziei. Holy shit. Co to jest? Co to jest? A. Drwiąca modlitwa i tak dalej. Maksimum punktów o pięć. To. Dobra, spróbujmy. Porotujmy trochę. Zdjęcie klątwy też brzmi super.
Ulecz sojuszników w pobliżu. pięć do dziewiętnastu. A to? cztery do siedmiu. Aha. Fajnie. A. A, to wydaje się być zamiennikiem tego. No dobra, na razie jest okej. O, i nasz ulubieniec. Napierdalaj ich, mordo. Nowy czar, nowy czar. Dostępne. Twórz... Uuu. Nieumarłego sługę zrób. W teorii. A, fuck. Nice. Też fajne. Reakcja, przeciwzaklęcie. To się może przydać, kurde. Strach też jest super. Fucking. Niewielki obłok gazu. Kurwa, latanie. Fuck. Kierwa, latanie na maksa jest dobre. Ale kurwa, te, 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 te wrzucenie zmarłego też może mi się przydać. Pierun jeszcze jest. Kurwa, pierun będzie zadawał od ośmiu do czterdziestu ośmiu. Kurwa, ten bydlek w śmierdziel w końcu by zaczął ten. Dobra, chuj, będziemy napierdalać piorunem. Chyba że kulą ognia. Dobra, ogniem. Będziemy napiźdzać ogniem. Kurwa, ile tego jest. Fuck. Dobra, przygotowane czary. Fałszywe życie. Fala gromu jest... Proszę.
Kurwa, to też się może przydać. Dobra, chuj, nie używamy tego przecież. Nie pierdol, Mateusz. Skoro tego nie używasz, to się nie przydaje. Napierdalamy ich. Bam, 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 bam. Kurwa. Damage zabija, damage. Ale fajne rzeczy nam się trafiły, super. Dobra, i coś z tym szpitalem jeszcze potrzebujemy zrobić? Nekrologii. Fajnie, fajnie, nekrologii. E, podobało mi się tutaj. Fajny taki wąteczek. Dobrze, że obyło się bez walki, ale różnie mogło być. A, klucz. Mam jakiś klucz. Prawdopodobnie ten klucz był do wejścia do tego pomieszczenia, ale jeżeli nie tylko, to czy mogę u góry coś otworzyć? Dla kolegi pytam. Właśnie, powinienem chyba bardziej tą post- te, te postać używać, bo, bo chodzi o to, żeby moi kompanie nie umarli na tą chorób, na te choróbsko dziwne. E, dobra, pozostna... No okej, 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 okej. Nope. Dla pewności. Może ty masz klucz? Nope.
A long way to go still.
Bez różnicy. No ale warto było spróbować. Świński łeb i krasna czapa. Wezmę. O kurwa, zjebałem, co? Aha. Wziąłem coś z gniazda, nie? Będę żałował. Oj, będę żałował tego w przyszłości. O kurwa, ale będę żałował. No ale cóż, już żem się wjebał. Jak się wjebał, to się wjebał. Się wjebał i się nie bał.
All these Dark Justiciars slain in battle. They must have a stronghold nearby or a temple.
Mhm. Że te dźwięki, nie? O. Tam ktoś mnie zobaczy. E, dobrze, ale to będzie wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do usłyszenia. No i cześć.
Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, dzięki temu będę wiedział, że jesteście, że wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podoba wam się moja praca, pamiętajcie, że, klik-, że możecie kliknąć w moją nazwę, wejdziecie do strony głównej mojego kanału, kliknąć opcję wesprzyj i za dwa złote, dziesięć albo trzydzieści zostaniecie wspierającymi, e, według waszej tutaj chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i życzę wam miłego. Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim, e, to nie jest tak, że wspieracie osobę, która, em, ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym dwóch złotym, które jesteście wspierającymi ptasiakami, za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać, te, utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje, włącznie z o, kosztami prądu, kosztami, e, kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier, e, i w ogóle całego czasu, który spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji, e, rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób, e, czują się gorzej. E, więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że, e, doceniacie ją. Jeżeli ktoś z Was, e, czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy, możecie do mnie napisać, zagadać. Wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.